do końca do dołu, nie? My tam na dole będziemy czekać. Hopa. I mój ulubiony zjazd przy Zielonce. Ale ostrożnie teraz, bo pełno liści jest, jest naprawdę ślisko. Plus ten łańcuch. Mówię, u, u Karżyńskiego, u chłopaków mam zamówiony już serwis, więc lada moment to wymienię, a po prostu czekam na jedną część i takie parcie na rower było, że musiałem pojeździć. <laughs> I tyle w temacie. O, niespodzianki. Huk, jadę z wami na cebulę. Będzie dobrze. Sprawdziłem go teraz i jest przyzwoicie. Spinka mi się rozpięła tamta stara. Ona już była rozpinana.
Może być, że była e, naruszona,
No, wiele razy. I cyk.
ale ty jeździsz na małym blacie z przodu. Jak przekładasz, to ci wtedy może.